Kiedy patrzę na grę reprezentacji Polski, do głowy przychodzą mi tylko dwa słowa. Po pierwszym meczu dno, po drugim indywidualności. I niestety to wcale nie jest przesada. W spotkaniu z Litwą najlepiej ocenionym zawodnikiem był Janek Bednarek, obrońca, który według WhoScored dostał notę 7,8. Teoretycznie świetna wiadomość. W praktyce, jeśli środkowy obrońca jest najjaśniejszym punktem drużyny w meczu, który miał być formalnością, to znaczy, że mamy poważny problem. Spotkania z takimi rywalami jak Litwa czy Malta powinny być poligonem doświadczalnym. To idealna okazja, żeby testować nowe schematy, wprowadzać młodych, rozwijać ofensywne warianty, grać z luzem, pomysłem kreatywnie. A tymczasem męczymy się. Z Litwą 142 miejsce w rankingu FIFA, zespół po 7 porażkach z rzędu, który z trudem pokonał Gibraltar, a my wyglądamy, jakbyśmy grali z Portugalią. W meczu z jeszcze słabszą Maltą znów ten sam schemat, przebłyski, błyskotliwość jednostek. Jakub Kamiński próbujący sam ciągnąć akcję, zastąpić Zalewskiego, odwrócić losy spotkania. I to się powtarza. Kilku piłkarzy gra na pełnym zaangażowaniu, a reszta? Atmosfera w kadrze świetna. Wypowiedzi po meczu? Ciągle te same. Widzimy postęp, idziemy do przodu. Tylko że na boisku tego nie widać. Tam widać szarpaninę, chaos, brak struktury. I co najbardziej boli? Że mimo tego wszystkiego kibice wciąż wierzą. Stadion Narodowy znów wypełniony po brzegi. 56 tysięcy ludzi. Rodziny z dziećmi, biało-czerwone szaliki. Hymny śpiewane na całe gardło. Wciąż chcemy wierzyć. Wciąż przychodzimy. Tylko co dostajemy w zamian? Niejakość, brak walki, brak pomysłu. Dzieci, które dziś siedzą na trybunach, powinny zakochiwać się w tej kadrze. A co one widzą? Zespół, który wrzuca piłkę w pole karne bez adresata, bez ładu, bez sensu, bez jakiejkolwiek logiki. Wystarczy, że z gry wypadają Zieliński i Zalewski i cały plan B przestaje istnieć. Gra się kompletnie rozpada. Zaczynamy improwizować, dośrodkowując piłkę do nikogo. A wtedy Robert Lewandowski cofa się niemal do środka boiska. I nie po to, żeby budować akcję, ale dlatego, że nikt inny nie bierze za to odpowiedzialności. Wciąż na lewego spada największa presja. Strzelamy? Lewandowski uratował. Nie strzelamy? Lewandowski zawiódł. A co będzie, kiedy lewego zabraknie? Bo nie mamy ani drugiego Lewandowskiego, ani kreatorów, którzy oprócz Zielińskiego potrafiliby stworzyć coś z niczego. I co najgorsze, to nie jest kwestia braku jakości. Mamy piłkarzy z dobrych europejskich klubów, doświadczonych, ogranych. Średnia wieku naszej kadry to 28 lat, ale selekcjoner wciąż daje szansę tym samym nazwiskom. Tym, którzy nie sprawdzili się z mocniejszymi rywalami. Jak Piotrowski, który w meczu z Litwą był hamulcem w środku pola. Znowu okazało się, że nie jest gotowy na poziom kadry. Michał Probierz miał czas. 1,5 roku. Komfort pracy, zaufanie, pełne wsparcie od PZPN-u i prezesa Kuleszy. Po awansie na Euro wszyscy byli gotowi dać mu jeszcze więcej przestrzeni. Ale dziś trzeba zadać sobie pytanie, co zostało z tej wiary? Czy naprawdę widzimy postęp? Czy jesteśmy w stanie odpowiedzieć na najprostsze pytanie? Jak gra reprezentacja Polski? Bo gdy pojawia się presja, gdy mecz ma znaczenie, nasza gra po prostu się sypie.
Mentalnie siadamy. Zespół wygląda tak, jakby nie rozumiał sam siebie. Każda dobra akcja to nie efekt systemu, a przypadek. Mimo to po każdej wygranej słyszymy te same słowa. Progres, rozwój, idziemy w dobrym kierunku. Tylko gdzie ten kierunek? Bo na boisku go nie widać. Może właśnie teraz nadszedł czas, by przestać wierzyć w te puste frazesy. Bo jeśli mimo wszystkiego stadion znowu się zapełnia, jeśli kibice wciąż wierzą, śpiewają, noszą barwy, to nie oni zasługują na zimny prysznic, tylko ci, którzy za tę reprezentację odpowiadają. Bo jeśli ludzie, którzy kochają tę kadrę całe życie, którzy jeżdżą za nią po całej Europie, zaczynają czuć obojętność, to oznacza, że naprawdę coś się wypaliło. I najlepiej, żebyśmy przegrali z taką Litwą i doszłoby do gruntownych zmian. Potrzebujemy selekcjonera, który nie tylko mówi o planie, ale ten plan ma, który z dostępnych zawodników stworzy zespół, a nie zbiór nazwisk. Nie jesteśmy Francją, nie mamy trzech równorzędnych jedenastek, ale mamy piłkarzy, którzy mogą grać lepiej, jeśli stworzy im się warunki. A na razie nie mamy nawet wyjściowej jedenastki. Za każdym razem pytamy, kto tym razem zagra, jakie będą eksperymenty. Dlatego najpierw zrobię analizę tego, co wydarzyło się w meczu z Litwą, a potem spojrzymy, jak wyglądaliśmy z Maltą. W meczu z Litwą nasza kadra wyglądała, jakby po raz pierwszy spotkała się na boisku. Chaos i brak jakiejkolwiek organizacji i zupełnie żadnego pomysłu na grę. Środek pola był martwy, bez życia, bez ruchu, bez jakichkolwiek argumentów. Zawodnicy poruszali się jak oderwane elektrony, bez połączenia, bez wzajemnego zrozumienia. Moder i Piotrowski tylko 6 podań między sobą przez cały mecz. To nawet nie wygląda jak duet, to wygląda jak dwóch ludzi, którzy grają w różnych zespołach. Moder i Szymański tylko 10 podań. Brak komunikacji, brak wsparcia, brak gry kombinacyjnej. Wystarczy rzucić okiem na zestawienie podań z Wyscouta. Popatrzcie teraz na ekran, tam wszystko widać czarno na białym. Kompletna dezorganizacja, brak struktury, brak myśli taktycznej. A przecież jeszcze niedawno mówiło się o budowaniu zespołu, o schematach, o automatyzmach. Tymczasem nic z tego nie zostało. Brak Piotra Zielińskiego aż raził. Bez niego nasza gra kompletnie traci kreatywność. Nie ma kto kreować sytuacji, nie ma kto pociągnąć gry do przodu. I tu pojawia się jeszcze większe zdziwienie. Dlaczego w żadnym z ostatnich meczów nie dostał choćby minuty Kacper Urbański? Może ma słabszy okres w klubie, ale to zawodnik, który zawsze imponował odwagą, techniką i zaangażowaniem. I nagle znika z planów selekcjonera. W ofensywie z Litwą również dramat. Przez większość meczu biliśmy głową w mur, wrzucając piłkę w pole karne na Karola Świderskiego, który, umówmy się, nie czuje się dobrze w takiej roli. Miał tylko 2 kontakty z piłką w polu karnym przez cały mecz. To mówi samo za siebie. Statystyki są brutalne. Przemysław Frankowski, jedna celna wrzutka na 10 prób. Kuba Moder, 0 celnych na 5. Graliśmy przewidywalnie, wręcz desperacko. Aż 12 zablokowanych strzałów. To znak, że brakuje nam pomysłu na rozegranie, że gramy na oślep, bez planu, bez wizji. I wreszcie słowa Roberta Lewandowskiego po meczu. Powiedział wprost, nie było schematu, żeby zrobić trochę więcej przewagi. Jeśli kapitan kadry mówi takie rzeczy publicznie, to wie, że coś jest naprawdę nie tak. Dla porównania Litwa, teoretycznie zespół słabszy, ale wyglądał jak drużyna. Popatrzcie teraz na ekran na Wyscouta.
Widać uporządkowaną grę i organizację gry w ofensywie. Wiedziała, co chce grać, a u nas totalny brak kontroli. Gdyby nie Łukasz Skorupski, nie byłoby czego ratować. A na koniec warto wspomnieć o Jakubie Kamińskim. Wszedł na boisko dopiero w 68 minucie i właśnie dzięki niemu trafiliśmy gola. Zrobił więcej w ofensywie niż cała drużyna przez poprzednie 67 minut. To nie powinno się zdarzyć. Ten mecz to był prawdziwy sygnał alarmowy. Piłkarskie dno, z którego mieliśmy się odbić z jeszcze słabszą Maltą. W meczu z Maltą selekcjoner Michał Probierz wprowadził kilka istotnych zmian. Nieobecność Piotrowskiego, cofnięcie Sebastiana Szymańskiego do roli rozgrywającego oraz brak Lewandowskiego w ataku miały na celu odświeżenie naszej gry. Od pierwszego gwizdka staraliśmy się narzucić własny styl gry. Pamiętajmy jednak, że mówimy o Malcie, drużynie zajmującej jedno z ostatnich miejsc w rankingu FIFA. Najwięcej ożywienia znowu wniósł Jakub Kamiński, który podjął 5 prób dryblingu, z których wszystkie zakończyły się sukcesem, oraz stworzył 5 kluczowych sytuacji bramkowych. Wszedł po prostu w buty Nikoli Zalewskiego. Nasza ofensywa oddała 12 celnych strzałów z XG na poziomie 2,94, co przełożyło się na 2 gole Świderskiego. Niestety po zdobyciu bramek Świder zdecydował się na cieszynkę mającą na celu uciszyć krytyków kadry, co w kontekście gry z tak nisko notowanym rywalem było kompletnie bez sensu. Wygrana w takim spotkaniu jest naszym obowiązkiem. Tym bardziej, że Maltańczycy zdołali oddać aż 3 groźne strzały na naszą bramkę, zmuszając Łukasza Skorupskiego do interwencji. Nasza linia pomocy ciągle miała trudności przy szybszym tempie narzuconym przez rywala. Pomimo przewagi posiadania piłki, brakowało wypracowanych schematów. Finalnie to indywidualne umiejętności poszczególnych zawodników przesądziły o korzystnym wyniku, a nie spójna gra zespołowa. Dalej będziemy przepychać takie spotkania, bo po prostu musimy wygrywać z takimi słabeuszami. To nie powinno tak wyglądać, bo jeśli nawet z Litwą i Maltą, zespołami z niższych lig Europy, nie potrafimy grać z polotem, automatyzmami i kontrolą, to co będzie, gdy przyjdzie mierzyć się z rywalami pokroju takiej Holandii? Możemy przepchać jeszcze spotkania z Finlandią. Plan minimum został wykonany przez Michała Probierza, jednak nie widzę światełka w tunelu dla tej kadry. Minęło aż 1,5 roku i nie widzimy jakiegokolwiek progresu. Tak naprawdę cofamy się w rozwoju. Czas na zmiany w polskiej piłce i to gruntowną.